Nowe lody wojanek są przepyszne, mają piękny wygląd, są o smaku jabłkowym z polewą, o smaku coli i gumy balonowej, a w środku czeka na was przepyszny mus truskawkowy. Lody wojanek dostępne w Żabce w limitowanej ilości. Udało nam się, uratowaliśmy nubka, Nubek, wyłaź z tego ognia, jesteś już...
O kurczę.
Byłaś z tego ognia, ty!
W końcu cały zdrowy już, sorać.
<laughs> W końcu zostałeś zdrowy, ale ta szalona sowa nas oszukała. Patrzcie na jej tabliczki. Dzięki za wojanki, a teraz papa. I ta uśmiechnięta buźka. Nie mogę, nie wytrzymam. Jak ona mogła tak nas oszukać?
Ta uśmiechnięta buźka jest taka okropna, nie lubię jej, zniszczę to!
Dobra, trzeba się zemścić dzisiaj chyba.
Wiecie co? Właśnie tak, skoro ona nas oszukała, to my oszukaliśmy tą sowę i zrobiliśmy masę wojanków, zachowaliśmy je u nas w Żabce. Patrzcie tylko na to.
Tak jest!
Mamy całą dostawę nowych lodów wojanków i napojów i wszystkiego.
<laughs> A czy mogę kupić wszystko?
Możesz, bo patrzcie, mamy wojanki dostępne tylko w Żabce, ale produkt limitowany. No bo słuchajcie, będą one tylko przez określony czas, a potem koniec. To nie jest tak jak z napojami, że one zostaną, tylko po prostu znikną.
Ej, zobacz!
Co?
Został jeden lód.
Został tylko jeden.
To ja go zabieram, o!
Haha, ty nie masz maślana.
A dobra, ja mam jeszcze dwa w eku, więc
Masz.
A pokazać wam coś jeszcze?
esa.
Co takiego?
No co takiego?
Co się kryje w lodówce?
Ja chyba się...
<laughs>
Ile wojanków?
Ej!
Zabieram wszystkie wojanki, lody
Niam, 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 niam.
Ale kozacko!
wojanka. Najlepsze, słuchajcie. Dobra, słuchajcie, skoro już mamy Oj, o nie.
Ona chyba tu jest przy żabce gdzieś, uważajcie.
O nie, czekajcie, czekajcie. O!
Co jest?
Nie wychodźcie z żabki!
Czemu?
Zobacz, ona tam jest, sowa wróciła.
Nie gadaj, no wróciłem, pewnie zobaczę, że nówka nie ma.
Ej, no dobra, zakładamy niewidzialności.
Kurczę, blaska. Ja bym się nie pokazywał chyba.
Dobra.
Niewidzialności zakładamy i idziemy sprawdzić, czego ona znowu tutaj szuka. Przecież ona została pokonana.
O, dzięki, maślana.
A może...
Dobra, plecak zdjąłem, patrz, jaki mądry jestem.
O, no w końcu.
No ej!
Wychodzicie? Wychodzicie z tej żabki?
Tak, idę, idę.
Idę, idę.
Dobra, słuchajcie, musimy... Ona pewnie szuka teraz nubka, który był uwięziony w tym lodzie. Pewnie się zastanawia, jak ty stamtąd
Ja cię kręcę.
O,
uciekłeś.
Serio, no i się tak pewnie wkurzy.
ona będzie mega wkurzona teraz, zobaczcie, przecież tego lodu już w ogóle nie ma.
<laughs> Zobacz! Nie ma nubeczka!
Jest pełno ognia jeszcze.
I co, sowo?
<laughs>
Nie udało jej się.
A wiecie, co jest najlepsze? Że ona pewnie myśli, że ten lód został stopiony przez ogniska, a nie wie o naszych miotaczek ognia.
Ej, tak, faktycznie dobrze zostawiliśmy to ogniska. Ona pewnie myśli, że to je stopiło.
Ale super!
Ej, co? Czemu ona tak wysoko leci? Co ona chce zrobić z moim...
Ej, ona do twojej głowy leci chyba tam.
Gdzie ona leci do mojego wieżowca? Ty, zostaw mój wieżowiec w spokoju.
No właśnie, ty lepiej uważaj na swój wieżowiec, to bo chyba ma jakieś złe plany co do niego.
Ej. Co ona zaczęła robić na tym wieżowcu?
Siano to jest chyba. A po co
Ja chyba
Stawia...
jej siano?
wiem.
Co robi?
Jakieś bloki stawia.
Stary, wiesz, ona jest ptakiem, a wiesz, co robią ptaki?
Nie wiem, ćwierkają, robią krakra.
To też! Ptaki robią stare gniazda przecież!
Nie, ona robi gniazdo na mojej głowie, idziemy ją powstrzymać!
A co jeśli ona będzie chciała się wykluć tutaj i będzie miała całą rodzinę sobie?
O nie!
O nie!
Nie możemy jej pozwolić na zrobienie gniazda, bo ona wtedy będzie chciała swoje tutaj jaja złożyć.
Dawajcie na samą górę tą samą windą!
A widzieliście, że ona miała już jaja złożone tam w tym drzewku?
A w tym drzewku swoim, tak!
Widziałem, tam było jedno jajko, całe szczęście je zniszczyliśmy, nie?
Całe szczęście, bo jeszcze druga sowa by się pojawiła, a tego to byśmy już nie wytrzymali. Trzymaj mnie, bo nie wytrzymam. Ej.
Ej, dobra, patrz to! Ona zabudowała ci głowę.
Cała moja głowa Zabudowana w siano.
Myślisz, że powinniśmy...
O-o.
Ej, niszczysz to?
O, zniszczyłem, dobra, czekaj. Ej, daj mi coś do podbudowania się.
Ty jesteś taki głupi, ty jesteś stary. Co ci mam? Masz to!
Dobra, i teraz patrzcie. Idę tam! Idę ratować
I co niby zrobisz?
Uważaj lepiej.
moją głowę!
Przecież ona cię jeszcze porwie, uważaj.
Ej! O cię kręcę, jestem tutaj.
Tak, to może byś tu lepiej wrócił, co?
Ej, jestem tutaj, ona tutaj stawia.
O!
O mega, całe robi normalnie. Faktycznie, ona tu będzie chciała złożyć jaja.
Nie gadaj.
Rozwalcie ją, zanim złoży jaja!
A, kurde.
Szybko, gdzie wy jesteście?
Czekaj, ja to mam jetpacka! Próbuję się dostać jetpackiem do ciebie!
Jetpacka?
A ja mam problem, żeby tam wejść, kurczę.
Dobra, dobra, jestem, jestem, jestem.
Nie, no to dawajcie wieżowe, wieżowe. Co? Ona cię będzie widziała!
Jestem!
O, dobra.
<laughs> Szybka akcja.
Szybka akcja, no.
<laughs> A co to jest za...
Ej, dobra.
Co to jest, stary?
Dobra, ja mam pomysł, Będziemy musieli tutaj postawić TNT, jak ona już to zbuduje.
TNT to przecież nie ma żadnego sensu, no ale dobra, mam trochę.
Dawaj, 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 dawaj.
Trzymaj, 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 trzymaj.
Rzucaj mnie te TNT.
I krzesiwo! Masz więcej, masz więcej.
I krzesiwo. Dobrze. Okej. I teraz patrzcie na to.
No. I ty to postawisz normalnie?
Jestem gotowy poświęcić swoją główkę tutaj.
O!
O, pa, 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 pa.
Uważaj, uważaj, żebyś nie wybuchł!
Uwaga!
A!
O! E? Nie zauważyła? Ej!
Zauważyła!
Ahaha! O, o, ale chyba się zdenerwuje.
No i stary, ona się mega zdenerwowała, ale wiesz, że my w ten sposób jej nie pokonamy, nie?
O, jestem tu, dobra.
Jak to nie? Dlaczego nie?
No co, ty TNT mamy wystawić, przecież ona się na to nie złapie w ogóle, ona nie jest głupia.
Słuchajcie, wypijmy sobie wojanka na wszelki wypadek, jakby nagle nas tutaj próbowała zaatakować jakimiś
A daj mi wojanka.
O, to jest dobry pomysł.
piorunami.
Masz maślana, ja ci dam, trzymaj.
Dzięki.
Ale czekaj, ona odleciała, co ona robi? Ej! Ona zrzuca TNT na Wojanowice! Ej, ale ona nie zdąży spać, <laughs> ale labos, ale la...
Nie! Co? Ej właśnie, TNT za słabe jest.
O nie, czekaj, jednak zrzuca niżej.
O nie, dobra, ale spokojnie, trochę to wybuchło.
To jest jej zemsta za to, że postawiłem to TNT!
Dobra, to tak ty tam idziesz i przepraszasz, no w trybie natychmiastowym. W trybie
Nie, dobra, nie
Właśnie.
natychmiastowym, idziesz tam.
Ale dziur narobiła.
Wytłumacz się teraz jej.
Dobra, nie, widzowie, nie mogę niszczyć teraz jej gniazda, bo ona będzie niszczyła naszą wioskę. Jeśli jej nie pokonamy, to nie wiem, co zrobimy.
Wiesz co? My musimy to ją schwytać, a nie zniszczyć.
O, tak.
Musimy ją schwytać, żeby nie robiła złych rzeczy.
Musimy ją złapać!
Sidła!
Złapać!
Złapać! To musimy zrobić!
Złapać! Złapać!
Złapać! No i wszystko wiemy. To jak ją łapiemy?
No. Dobra.
A co musimy zrobić? A, dobra.
Mam pomysł. Niech ona, dobra, zobaczymy, co będzie tam robiła. Niech ona da...
Nie!
Ej, czekaj, co ona? Nie. O, mega, twoja głowa, ptycho!
O, chyba masz po domku maślana.
Ona chyba myśli, że to ty jej robisz te wybuchy.
Tak, trzymaj tą lunetę. I w tej lunecie będziesz widział, jak właśnie twoja wioska zostaje zniszczona, bo ktoś stwierdził, że odpalenie TNT w gnieździe sowy jest dobrym pomysłem.
No. A. No nie.
Ona niszczy cały domek Nubka, teraz wysadza sam TNT!
No. Nie, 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 dobra, dobra. Nie możemy jej niszczyć więcej tego gniazda. Musimy zrobić coś innego. Niech ona zbuduje to gniazdo, co tam?
Przeprosić ją?
Wiecie, przynajmniej będziemy wiedzieć, w którym miejscu ona żyje. Co wy na to?
No, w sumie będziemy znali jej miejsce zamieszkania, to nam dużo pomoże na przyszłość.
No właśnie, dawajcie, pomagamy jej.
Co?
Odbudujemy jej to gniazdo, tak.
Jak to No dobra.
A może nawet, słuchaj, pokażemy jej się.
To jest mega głupi pomysł, stary.
Powiemy, że przepraszamy, żeby nie niszczyła Wojanowic. Alo, Sowo, Sowo, tutaj, nie niszcz więcej Wojanowic, proszę.
Ty jesteś normalny? Cześć, sowa.
To przypadkowo TNT mi się wymsknęło z łapki tak na...
O, cię kręcę, dobra, dobra, prawie spadłem.
Żyjesz, Tojtek?
Żyjesz tam pojadę?
<laughs> Ej, dobra, dobra, czekajcie, ona nas wyrzuca z tego gniazda, może ona nas tam nie chce.
No, chyba logiczne, nie? To jest ptak.
Dobra, Sowo, my ci pomożemy zrobić to gniazdko!
Serio, my wcale nie mamy złych zamiarów.
Tak, jeszcze ci pojanki damy, o.
Nie mamy żadnych złych zamiarów.
Oj to, chcesz jetpacka?
Dawaj, dawaj, dobra, mam jetpacka, git. I teraz patrz, lecimy na górę, lecimy.
Dawaj, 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 dawaj.
Sowo, droga sowo!
Cześć, sowa!
Ej, co ty tutaj zrobiłaś?
To ty, to czy to Nubek?
Ona nalobiła.
Ej!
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 Sowo, nie, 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 Sowo! My tutaj jesteśmy, żeby ci pomóc!
Właśnie w budowaniu, patrz, ja tutaj jestem budowniczym wojanowickim i ci buduję gniazdo.
Patrz! Patrz, my tu psujemy te brzydkie kupy postawione.
A ja ci dam pojanka nawet jednego, trzymaj, o.
Nie!
E!
No bo wojanków jej nie dawaj.
Co ty, Nubek, robisz?
A dobra, sorry, sorry, zapomniałem.
Przecież nie mamy już wojanków, co?
Ta.
Tak, nie mamy, nie, ważne.
I...
Patrz, sowo, robimy to za darmo, wcale nie chcemy od ciebie nic w zamian.
Patrz. Zobacz, siano kładziemy, tak jak ty tutaj miałaś. Czego tam jeszcze chcesz, żebyśmy budowali? Z czego to ci tutaj zbudujemy to gniazdko, tak jak chcesz, tak jak potrzebujesz. Gdzie ona poleciała?
Sowa?
Nobek. Gdzie ona poleciała?
Jo. Ja nie wiem.
Ona się chyba gdzieś ukryła, ja tutaj jej nigdzie nie widzę.
Gdzie ona jest?
To bo...
Może...
Ej, ona tutaj lata.
No właśnie, ona gdzieś tutaj była przed chwilą. Ej!
Ej,
Ej, ona znowu TNT stawia, no sowo!
Jest tu, jest tu!
My tutaj chcemy...
ona chyba nie chce naszej pomocy.
My chcemy zbudować ci twoją bazę, daj nam siano! No nie rzucaj więcej TNT!
My jesteśmy mili, bardzo mili.
Daj nam siano! My zbudujemy ci bazę!
No właśnie. Ej, chyba leci na górę. Dobra, ej, to chyba działa na nią.
Dobra, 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 dobra. Dobra, dobra, ona zobaczy, że my chcemy jej pomóc, ona po prostu nam nie ufa.
Ta, jak coś, to ja mogę nawet mieszkać z tobą, jakbyś chciała, żeby było ci raźniej.
O. O, dobra, rzuciła!
O!
<gasps> Rzuciła siano!
Daj trochę.
Ale rzucasz sianem, jesteś rozrzutna, sowo.
Dobra, patrz sowo! Budujemy dla ciebie piękne gniazdo, takiego to nikt nie miał.
Największe gniazdo na świecie,
Tak.
Tak.
najładniejsze gniazdo na Wojanowicach.
A jeśli chcesz, sowo, to może... Ej, nie rób takiego, nubek.
Co ty robisz?
A, no dobra, no.
W tym miejscu musi być
Tak nie ogarniasz.
Chciałem jej wyzować dać.
miejsce. Tutaj musi być miejsce na naszą...
Oła! Przepraszam się, bo...
A co?
<clears throat> Na naszą... <clears throat>
Czekaj, na nasz domek?
A, no tak.
Co?
Co? Nie, no, chodzi ci...
Tajną bazę.
Tajną bazę, tak?
Nie. <clears throat> Na naszą...
Co?
<clears throat>
A, no tak, na no.
Na półkę?
Po.
Po co nam półka w gnieździe sowy?
Tebeno!
Pułapkę.
Pułapkę, pułapkę.
A, pułapkę.
Tutaj postawimy pułapkę.
Aha. Dobra, to postawimy tą półkę, jak chciałeś, sowo.
Półkę, tak, półkę postawimy, żebyś
Półkę, tak.
A zniszczmy to.
mogła tutaj trzymać swoje wojanki, które zdobyłaś. Przecież już wszystkie zdobyłaś, nie mamy tu żadnych, co nie, nubek?
No wiadomo, ja mam zero, nic nie mam, nul.
Zero. Ani jednego.
Ale ogromna ta normalnie baza, nie?
Półka.
<laughs> Fajna.
<laughs> Półka.
Tak, dobra, no i co, fajnie ci tu mieszka, sowo?
Bo fajnie ci się to będzie mieszkało sowo. Ej! Złożyła. Fajne jajo złożyłaś, a wiadomo, ile tych jaj planujesz tu złożyć?
To się nie może rozmnożyć.
O, o!
O, kolejne.
Trochę ich chyba będzie tych sów na Wojanowicach.
Sowo, tak, tak, super ci
Super, kochamy sowy na Wojanowicach.
idzie, bardzo dobrze, Sowo, No jedno jajo, drugie, tam jest trzecie.
Co teraz, chłopaki?
O,
To trzy jajka, cztery! O!
Ile to?
chyba z milion tych jajek teraz.
Ona całą armię planuje sów.
Sowo, to trochę za dużo tych jajek, tak mi się wydaje, wiesz?
Nie myślisz, że dwa jaja wystarczą, Sowo?
Tak, tyle to jest za...
Albo nawet jeden.
Ej, dobra, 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 nie, ona już nas nie chce na tym gnieździe.
Ona się, stary, chyba wkurzyła mocno na nas, ty!
Stary, jak ono wygląda to gniazdo.
Ja nie mogę.
Mocne.
No, wygląda kozacko, tylko szkoda, że na twojej głowie, co? I na Wojanowicach.
Ej, no właśnie, czemu na mojej głowie, a nie na przykład na twojej ptyś maślana?
A, na maślanie by też mogła być.
Ej, ja...
No.
Nieprawda, na moim nie może być, no.
Dobra, ej, nie, słuchajcie, musimy coś... Nie, no mój dom zniszczyła. Nie, dobra, wiecie co? Ja się teraz zdenerwowałem.
Co?
Patrzcie, co ona zrobiła z moim domem.
I co zrobisz? O,
No, to może tym sianem, który nam dała, zamurujemy.
Spójrzcie.
Patrz, będzie bardzo fajnie, Tojtek.
o, drugie gniazdo zrobi.
Nie, żadnym sianem.
A gdzie ty jesteś w ogóle?
Ja, no...
A tutaj, cześć.
Słuchajcie, musimy zrobić tą pułapkę. Ptycho, daj mnie tą pułapkę. Daj mnie tą pułapkę.
Dobra, najlepszą pułapkę na świecie mamy. Gotowi?
No.
Kupa.
Nie, ja nie mogę. Nubka może to będzie cieszyła, ale nie mnie.
Ej! Dobra, to czekaj, tylko założę plecak.
Co ty robisz?
Dobra, czekaj, to mam kolejną pułapkę.
<laughs> Nie.
Mam drugą pułapkę.
Jaką?
Taką.
O, to jest to!
Mam takich 5 akurat.
Ale ciasne to jest.
Zaprezentujemy to na nubku.
Nie.
Nie, bo on z tego nie wyjdzie.
Właśnie.
Jak to?
No nie wyjdzie z tego, no nie wyjdzie, nie możemy tego zaprezentować na nubku.
Nie wyjdzie? <laughs> Dobra, mamy świetną pułapkę. Jak ktoś nadepnie, jak to postawimy po prostu w jakimś miejscu i ktoś na to nadepnie, powiedzmy tutaj stawiamy, to wtedy to się zmienia, wtedy BUM, pułapka się wszędzie pojawia.
To ją złapię, tak będzie.
Aha, więc...
Tak właśnie będzie, tylko co ona robi?
No ona tam dalej coś robi, kto wie.
Musimy poczekać, aż ona wyleci z gniazda na tyle, że będziemy mogli tam pójść po prostu.
Ej. Pa, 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 pa. Gdzieś leci, gdzieś leci, gdzie ona leci?
Nie wiem, ona stary... O, chyba nas widzi.
Oj, schowajcie się, schowajcie się.
Schowaj, kurczę, blask.
Ej, ona zeszła gdzieś.
Czekaj, może ona głodna jest.
Czegoś szuka może.
Czekaj, czekaj, co ona tam kombinuje? Chodźmy to sprawdzić.
Ona jest na pewno głodna, przecież ona nie jadła tyle czasu.
Czekaj, gdzie ona poszła? Do żabki? Po wojanki!
Ej, ona jest w żabce! Nie gadaj, że ona weźmie teraz żabki wojanki.
Dobra, dawajcie, robimy teraz pułapkę, ona poszła po
A właśnie,
Dawaj,
wojanki do
do góry, szybko.
góra, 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 szybko!
żabki! Szybko, ale ja mam mało już tego paliwa w moim jetpacku.
Szybko, starczy ci, starczy ci!
Myślisz? Dobra.
No na pewno musi, nie ma innej opcji!
Nie, niskie ciśnienie!
Dasz radę, dasz radę, dasz radę, dasz radę!
Do góry, do góry, dawaj.
Ja na stek! O mega!
O, dobra.
Ile ja je...
O, ale jaj! Ale jaj!
O kur...
Powinniśmy je zniszczyć chyba, co?
Chyba tak.
Niszczymy je.
Ty, spójrz, skaczesz?
Aha, tak, no jasne.
Jak ty to... Ja też chcę.
Ej, racja!
Mau, mau.
Dawajcie z shiftem, patrz dubek, pał i pał.
Trochę jak lampolina.
Mau. Nie, no nie działa.
No, patrz, trzeba, mocno przewalić trzeba.
O.
Wszystkie jajka niszczymy!
Na niektóre działa, na niektóre mniej. O, dobra, pięknie, o to chodzi.
O, szybko, szybko, szybko,
Ej, słyszałem ją.
<laughs> Kurde tam.
szybko. Co ty robisz?
Dobra, dobra, wrzucamy pułapkę,
Szalony.
Dawaj, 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 no.
patrzcie. Jedna to, druga to.
I cztery, żeby...
Nie nadepnij tego, nie nadepnij tego czasem.
Nie, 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 spoko, spoko, spoko.
Szybko, bo ona przyleciała już tu.
Gdzie?
Dawaj, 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 dawaj.
Dobra, pyk, pyk, pyk.
Dawaj, to niewidki zakładamy, żeby nas nie zauważyła.
Niewideczki, niewideczki, dobra, szybko, pyk, niewidka.
Dobra, i pyczkę plecak zdejmę.
Nubek!
A już,
Dupek.
Dobra,
dobra, jest.
Dobra.
dobra, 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 jesteśmy, jesteśmy, jesteśmy. Czekaj, gdzie ona? Przyleci tutaj gdzieś?
Gdzie ona tutaj jest? O, gdzieś Słyszę ją?
O, to, tam, dobra, widzę.
Pod nami, leci do nas.
Zbliża się, dobra, patrzcie.
Patrz tylko na to.
Jest już tu. O, ej, pewnie teraz zauważyła, że zniknęły jej jaja. Ej,
Oho, chyba się wkurzy, pewnie będzie ich szukać teraz.
tylko żeby weszła tutaj i zaczęła szukać, o co chodzi.
Ona na pewno nie wie, co to jest za pułapka i na pewno w wejdzie.
Na pewno. Dobra, patrz, bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Szuka jajek ewidentnie, zobacz. Ej,
Proszę, niech ona na to nadepnie, niech ona...
No proszę, sowo!
Ej, rozstawia...
O!
A, dobrze!
a, dobrze!
Mamy to!
Dobrze! Złapana sowa!
Łatwo,
<laughs>
Dobra, to było łatwiejsze niż
lamusiala.
Patrzcie, pokazujemy jej się i co, sowo?
myślałem. Oj, sowo biedna, chyba teraz jest twój koniec, co?
<laughs> Uuu.
Ojej, a może cię zamrozimy?
Zobacz, sowa! Niszczymy teraz te jaja, nara! Nie będzie tutaj żadnej...
Wszyściutkie!
Nie będzie, ale ona się zdenerwuje, ale ona się zdenerwuje. Patrz, pa, widzisz?
To jest twój koniec, sowo, za to, co zrobiłeś
Nie ma jajek, kurczę.
Ej!
Nubkowi!
Ej, ona to strzeliła piorunem, chyba się mega zdenerwowała.
O!
Sorry, sowo, ale i tak stąd nie wyjdziesz, bo to jest najlepsza wynalazek.
Teo, dawaj obsydian, zabudowujemy ją bardziej.
Ała! Myślisz, że obsydianem?
No bardziej musimy zabezpieczyć to miejsce.
Dobra, to macie obsydian, macie obsydian, macie obsydian!
Dobra. Nie ona bierze ten obsydian,
Daj trochę.
Aaaa!
ty!
Sorry, sorry, trzymaj, trzymaj, trzymaj!
No czemu jej dajesz?
Dobra, ja mam też trochę.
No bo ty tak rzuciłem, no!
No to rzuć tu! Dobra, pek, pek, pek.
Dasz radę, nubek, dasz radę, nubek?
Dam radę, spokojnie.
Miejmy nadzieję, że ten obsydian jej się nie przyda. Miejmy nadzieję, że jej się nie przyda. Ała!
A do czego ma się przydać obsydian sowie?
Zaraz zginę. Nie wiem, podbuduję się nim albo coś, wymyśli coś zaraz ta sowa i będzie przypał.
A ja tam trochę dirta dałem od dołu też.
Co ty to?
Ała!
Ej, ale to te pioruny, musimy szybko działać, szybko działać!
No, szybko, szybko, szybko. Teraz to.
Dobra, i teraz sobie możemy robić sufit.
No, dobra, i teraz, dobra.
Dawajcie suficik, suficik.
Zamykamy ją sufitem i patrzcie na to. Mamy zamkniętą sowę. Już stąd nie wyjdzie.
O, dostałem piorunem normalnie, stary.
A co to Dirt robi?
Ej, no to też ma.
Nubek!
O tak, spójrzcie tylko na to, sowa! Jesteś zamknięta, już stąd nigdy nie wyjdziesz. A zaraz znajdziemy sposób, żeby cię pokonać raz na zawsze.
Ha, ha, ha.
Przygotuj się, bo to twój koniec! I widzowie, YouTube jakimś dziwnym sposobem zdecydował, że ten filmik jest dla ciebie. Nie wiem dlaczego, ale wybrał właśnie ten film i powiedział: ej, to jest film, który warto obejrzeć. Dlatego kliknij tutaj i zobacz ten film, ponieważ jest dla ciebie. Ej, serio, kliknij. Serio, serio, bo to już się kończy, to już nic nie ma. Kliknij, kliknij, kliknij.